Idealne wybory to takie, w których wszyscy zgadzają się na najlepszego kandydata, eliminując potrzebę debat, podziałów czy nawet głosowania. Jednak w Biblii widzimy, że wybór w Bożym planie działa zupełnie inaczej, poza ludzką kontrolą i konsensusem. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. List do Efezjan jeden, cztery. Ten werset przypomina nam, że Boży wybór nie opiera się na popularności ani opinii większości. To akt Bożej miłości i łaski, który wybrał nas z konkretnym celem, zanim mieliśmy na to wpływ. Jego głos jest najważniejszy i wzywa nas do życia w świętości i wdzięczności. Odkryj boską paradoksalność wyboru i powołania z święte sprzeczności. Subskrybuj już teraz i każdego dnia zainspiruj się jedną minutą, która zmienia codzienność.